Witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Amusia10 i dzisiaj witamy na naszych światach. Jak one się nazywały? Akulanderia i Amilanderia.
I Ikola.
I Igorlanderia, coś takiego.
Ikola.
No jeszcze Igor nie mówił nam. Ostatnio dołączył, ale nie pokażemy jego domku, bo nie jest gotowy. A nasze domki są gotowe, także miasto się rozwija. A dobra, twój najpierw. No to wpadajcie oczywiście na kanał Antonio07, zostawcie łapeczkę do góry, subika z dzwoneczkiem, żeby aplikacja YouTube powiadomiła Was o tym, że są nowe filmy. Także dobra, pokazujemy, tak on wygląda z dworu.
Poczekaj. Tylko ja wyłączę.
No także ten domek bardzo fajny jest, mi się mega podoba. O, ale mój mi się bardziej podoba. No dobra, no to chodź, Antek. Może mieć w tym czasie w sumie włączone najlepiej.
No, dobra widzowie, więc ja wam pokażę. O, zobaczcie, tutaj tak wygląda mój dom, to już widzieliście i zobaczcie tu.
Gdzie ty jesteś? A, do środka. A, i widzowie, ja znalazłam właśnie taki dzwonek.
O, widzicie?
Słuchajcie go. Czekajcie, podgłośnie jeszcze.
Czekaj, jeszcze raz walnij. Oj, czekaj, nie teraz. A, czemu? O, teraz. O.
O, także no i u mnie jest też taki dzwonek jakby, no.
Dobra, zobaczcie, tutaj może zacznijmy od kuchni, o, tak
Ja też pierwszy raz jakby co nie patrzyłam.
no.
Fajne to. Czemu ty masz tu... Czemu taka duża kuchnia i tu nic nie ma?
Nie, tak jest tam, ja lubię takie duże kuchnie.
Okej. Mi się nie podoba.
No bo ja nie wiem, ja tam nie mam pomysłu. Na pewno.
O, ładne kolory. Ja mam też takie w domku swoim.
Dla dziewczyny i chłopaka. Dobra, teraz do salonu. Tutaj ogólnie jest dużo miejsca, ale ja nie wiem, co tu robię. Co ja mam tu na przykład robić?
Nie wiem.
No, mi to wystarczy.
No i co? Coś jeszcze masz dalej, nie tu?
Tak, tam jest chyba kibel.
Chyba. <laughs> No tak, a co to jest za drzwi? Aha, a wejście takie.
Tak.
No spoko pomysł. Dobra, idziemy teraz na górę, tak?
Tak. Ale na górę to...
Te schody mi się mega podobają ogólnie.
O, ale nie jest to nie wszystko.
Nie?
Nie. A tutaj pająk. No. O, tutaj <laughs> nic więcej. Spiżarnia tylko.
Pokaż. A to super spiżarnia.
Trzy kratki. Dobra, dalej. Teraz góra, ogólnie góry najpierw.
Andrzej ma tu wszędzie wiatry.
Nie wiem po co, ale mi przekazał. Dobra.
Tu jest rozwalone w ogóle.
Ej, co rozwalił?
Nie wiem, ja mam miecz ciągle.
Czekaj. Ja jestem tu.
I uwaga, to jest najlepsze. Musi Antek pierwszy wchodzić.
Poczekaj, ja to naprawię tylko.
Wszystko jest takie duże w tym domu. Ale jak zobaczycie to, <laughs> to już łamiecie, bo to akurat widziałam.
Dobra, tutaj jest taki piękny kominek.
O, czekaj, czekaj, muszę przyjść.
I tutaj jest taka, o Jezu, nie idzie otworzyć. No, tutaj fajne łóżka, no.
No fajnie, ten kominek ja projektowałam.
Tutaj, tak, tutaj pokój rodziców.
Sypialnia. Tu, no Antek pierwszy. No zaproś widzów do twojego pięknego domku.
Tutaj jest szafa. Zobaczcie, jaki piękny dom.
Tak, tu jest widzowie szafa, a tu jest pokój i zobaczcie jaki duży. A jaka szyba cudowna, że można brata podglądać.
Pokaż.
<laughs> No popatrz, ne? <laughs> No i tu dla brata, którego można też pod... O, siema siostra, siema. Ej, weź popatrzcie to przez okno.
Dobra. Elo.
Siema!
I mogło tak się rozmawiać.
<laughs> Dobra.
Co?
No okej, widzowie, to chodźmy szybko na dwór wtedy, bo my musimy lecieć. I będą dwa oddzielne odcinki z domów.
No dobra.
Tu jest
Zobaczcie widzowie w ogóle na to.
ognisko.
To jest prank na Igorze.
Ej!
Tutaj jest jego niedokończony domek.
<laughs> Bo on wczoraj zaczął budować. No i tu jest basen, widzowie, no to taki zwykły.
O, no jeszcze basen nie.
Aha, przepraszam, reklama. No dobra, widzowie, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku, ale ja jeszcze dzisiaj wrzucę ten odcinek, też jeszcze jednego.
No to papa.
Także do zobaczenia, pa pa.
To dzisiaj wtedy dwa.